Czy wyciągaliście kiedyś z ziemi marchewkę, która przypominała śmieszną małą ośmiornicę? Albo buraka, który w smaku okazał się twardy jak drewno? A może wasza rzodkiewka rośnie gorzka i pusta w środku? Jeśli tak, to nie jesteście sami. Dziś dowiemy się, jak prawidłowo podlewać to, co rośnie pod ziemią. Opowiem Wam o czterech prostych zasadach podlewania warzyw korzeniowych, które pomogą Wam wyhodować naprawdę duży, soczysty i słodki plon. I uwierzcie mi, nie chodzi tylko o samą ilość wody. Sekret tkwi w szczegółach, które na zawsze zmienią Wasze podejście do ogrodu. Wydawałoby się, co w tym trudnego? Wlej wodę i wyrośnie. Ale z marchewką, burakami czy ziemniakami jest trochę inaczej. Główny problem polega na tym, że nie widzimy rezultatów naszej pracy aż do samych zbiorów. Nie możemy zajrzeć pod ziemię i zapytać marchewki: no jak tam, wody wystarcza? A przecież to właśnie prawidłowe podlewanie decyduje o tym, czy wasz burak będzie zdrewniały, a ziemniak macinada, popękany i pusty w środku. Podlewanie wpływa na wszystko, na rozmiar, na kształt i co najważniejsze na smak. Nieprawidłowe podejście może zniweczyć wszystkie wasze wysiłki. No, zacznijmy od pierwszej i chyba najważniejszej zasady, która brzmi: głębokość podlewania jest ważniejsza niż jego częstotliwość. Wielu z nas ulega pokusie, by podlewać grządki po trochu, ale za to codziennie. Wydaje się, że w ten sposób stale dbamy o rośliny. Ale w rzeczywistości dla marchwi, buraków czy rzodkiewek to niedźwiedzia przysługa. Wyobraźcie sobie, co dzieje się pod ziemią. Kiedy podlewamy często, ale skąpo, nawilżamy tylko górne pięć do dziesięciu centymetrów gleby. Korzeń to czuje i wyciąga logiczny wniosek. Aha, cała woda jest tu, na powierzchni. Po co mam się wysilać i rosnąć w głąb, gdzie jest sucho? W rezultacie jego główny korzeń, na który tak czekamy do obiadu, przestaje się wydłużać. Zamiast tego zaczyna panicznie szukać wilgoci na boki, wypuszczając mnóstwo bocznych korzonków. Oto i przyczyna pojawiania się tej właśnie rogatej, krzywej i krótkiej marchwi. Właściwe podejście jest odwrotne. Podlewać należy rzadko, na przykład raz na siedem do dziesięć dni, ale bardzo obficie, aby woda dotarła na głębokość dwudziestu, a najlepiej trzydzieści centymetrów. To właśnie tam znajduje się strefa wzrostu. Żeby sprawdzić, czy podlaliśmy wystarczająco, wystarczy po godzinie lub dwóch przekopać ziemię obok grządki. Jeśli ziemia jest wilgotna na głębokość sztycha łopaty, zrobiliśmy wszystko idealnie. Takie podlewanie zmusza korzeń do wrastania w dół za wilgocią, tworząc duży, równy i piękny owoc. No dobrze, kwestię głębokości mamy omówioną, ale nawet jeśli podlewasz głęboko, jest jeszcze jeden wróg słodkich plonów, to niestabilność. Z tego wynika zasada numer dwa – stałość i regularność. Warzywa korzeniowe, niczym małe dzieci, uwielbiają rutynę.
Absolutnie nie tolerują gwałtownych skoków od suszy do bagna. Wyobraź sobie sytuację. Długo nie podlewałeś grządki, ziemia wyschła, stała się twarda. Warzywo korzeniowe w środku zatrzymało się w rozwoju, jego wzrost zwolnił, a skórka zgrubiała. Dosłownie przeszło w tryb uśpienia. I nagle ty z poczuciem winy wylewasz na nie od razu kilka wiader wody. Co się dzieje? Roślina jest w szoku od takiego daru losu i zaczyna łapczywie wchłaniać wilgoć, próbując nadrobić zaległości. Miąższ zaczyna rosnąć zbyt szybko, ale twarda skórka po prostu za nim nie nadąża. Efekt pęknięcia. Buraki, marchew, ziemniaki po prostu pękają od środka. Dlatego mit lepiej podlać raz, ale mocniej niż kilka razy po trochu działa tylko w parze z regularnością. Twoim zadaniem jest utrzymywanie gleby stale umiarkowanie wilgotnej na odpowiedniej głębokości. Nie pozwól, aby wyschła na kamień. Pamiętaj, pęknięte warzywo nie tylko wygląda nieestetycznie. Przez te pęknięcia traci soczystość i staje się podatne na choroby i szkodniki. Stabilność – oto twój klucz do pełnowartościowych i zdrowych plonów. Czas na to, co najciekawsze. Zasada numer trzy może was naprawdę zaskoczyć. Brzmi ona: wiedz kiedy przestać. Tak, dobrze słyszeliście. Aby wasze warzywa korzeniowe były jak najsłodsze i dobrze się przechowywały, podlewania nie wystarczy tylko zmniejszyć. Trzeba je na pewien czas całkowicie wstrzymać. Około dwóch trzech tygodni przed planowanym terminem zbiorów przestańcie podlewać marchew i buraki. Dlaczego to takie ważne? Dopóki roślina ma dużo wody, kieruje całą swoją energię na wzrost, intensywnie gromadząc wodę w korzeniu. W rezultacie możecie mieć ogromną marchew, ale jej smak będzie jałowy i wodnisty. Kiedy jednak stworzycie lekki niedobór wilgoci, roślina odbiera sygnał alarmowy. Rozumie, że okres wegetacji dobiega końca i czas przygotować się na zimę, czyli na przechowywanie. W tym momencie uruchamia się zupełnie inny proces biochemiczny. Zamiast gromadzić wodę, warzywo korzeniowe zaczyna aktywnie koncentrować w sobie suchą masę. A to nic innego jak cukry, witaminy i te właśnie elementy, które odpowiadają za intensywny smak. Dosłownie zmuszacie warzywo, by stało się słodsze. To agronomiczny sekret, który zamienia zwykłe zbiory w prawdziwy przysmak. I nareszcie ostatni, często niedoceniany szlif. Zasada numer cztery. Czas i sposób podlewania decydują o wszystkim. Nawet jeśli dostarczasz odpowiednią ilość wody i robisz to regularnie, możesz wszystko zepsuć, podlewając niewłaściwie i o niewłaściwej porze. Zacznijmy od pory dnia. Najgorsze, co można zrobić, to podlewać w południe, w pełnym słońcu. Po pierwsze, większość wody po prostu wyparuje, nie, do, nie docierając do korzeni. Po prostu zmarnujesz wodę i czas. Po drugie, krople wody na liściach działają jak małe soczewki, które mogą spowodować poparzenia słoneczne.
Idealny czas na podlewanie to wczesny poranek, dopóki jest jeszcze chłodno, lub wieczór, gdy słońce już zachodzi. W ten sposób woda zdąży wsiąknąć głęboko w glebę, zamiast wyparować z powierzchni. Teraz o sposobie. Staraj się lać wodę nie na liście, a delikatnie pod korzeń. Podlewanie z góry, zwłaszcza z konewki z sitkiem, tak zwane deszczowanie, zwiększa wilgotność powietrza wokół roślin, a to prosta droga do rozwoju chorób grzybowych, na przykład mączniaka prawdziwego. Idealnym rozwiązaniem jest nawadnianie kropelkowe, ale i zwykła konewka bez sitka, skierowana w międzyrzędzia, świetnie sobie poradzi. Pamiętaj, nie poimy liści, poimy korzeń. Twoim celem jest dostarczenie wody dokładnie tam, gdzie jest najbardziej potrzebna, głęboko pod ziemię. A teraz spróbujmy rozwikłać pewną zagadkę. Jaki jest największy sekret udanego podlewania warzyw korzeniowych? Gdzie tkwi ten punkt, punkt zwrotny? Głównym błędem większości ogrodników nie jest brak wody, lecz jej chaotyczne dostarczanie. Popękana marchew czy burak to nie tylko defekt, to krzyk rośliny o pomoc po długiej suszy, na którą odpowiedziałeś potopem. A zaprzestanie podlewania przed zbiorami to wcale nie znęcanie się nad rośliną, to sprytny trik agrotechniczny. Sprawia on, że warzywo przechodzi w tryb konserwacji i koncentruje cały zgromadzony smak i słodycz w sobie. Dosłownie zmuszasz je, by stało się smaczniejsze. Zatem zapamiętajcie te cztery proste zasady. Głębokie, lecz rzadkie podlewanie, stabilność bez suszy i bagien, właściwe przesuszanie dla słodyczy i odpowiednie podlewanie pod korzeń we właściwym czasie. Stosując się do nich, gwarantujesz sobie zbiory, którymi będziesz się chwalić. Dziękuję, że obejrzeliście ten film do końca. Jeśli był dla Was pomocny, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, by nie przegapić nowych sekretów obfitych zbiorów. A teraz pytanie do Was. Które warzywo korzeniowe w Waszym ogrodzie jest najbardziej kapryśne, jeśli chodzi o podlewanie? Marchew, burak, a może ziemniak? Podzielcie się swoim doświadczeniem w komentarzach.